Z pola walki. Dość nietypowe. Właściwie tutaj nie będzie o wirusie, ale kto w ogóle doszedł do takiego przekonania, że w tym czasie chodzi o jakiegokolwiek wirusa? Tu się bardzo dużo różnych dzieje rzeczy, pięć G, szczepionki, które tam nadjeżdżają, jak jeźdźcy apokalipsy z daleka. Ale tytuł jest obalić wrednego tyrana Łukaszenkę. No, wprowadzić tam demokrację, taką jak u nas na przykład jest demokracja, co to z powodu tych, <laughs> tej zarazy strasznej jest złamane wszystkie prawa po prostu. Nawet PiS chciał po prostu przepchać w Sejmie ustawę, że prawo może działać wstecz. Ta, i takie prawo, że wszelkie działania niezgodne z prawem, ale e, służące mm, ochronie e, obywateli przed zarazą albo walką z tymi, którzy są za zarazą, e, są dozwolone. I, i, i jest e, ktoś, kto takie czyni rzeczy, jest zwolniony z odpowiedzialności karnej. Rozumiecie? No, takie nazistowskie polskie Niemcy. No, no. No tak to wyglądało w Niemczech. No co ja poradzę, że, że dokładnie tak samo. Ale z drugiej strony, no po co coś wymyślać nowego, jak są stare, bardzo dobre, utarte wzorce, które zrobiły z państwa, no nie wiem, demokratycznego, czy też Republiki tam niemieckiej, weimarskiej, czy jak ona się tam nazywała, no nazistowskie państwo. No. No nie tak krótkim czasie, ale <laughs> po prostu... Po prostu tak. No na ma- marginesie pytali Goebbelsa od propagandy tego mistrza, jak oni to zrobili, że z takiego zwykłego narodu zrobili kapo. No mówi, to jest normalne, to w tym ustroju można zrobić, w komunistycznym ustroju sowieckim na przykład, w monarchii, za pomocą strachu. <laughs> Po prostu e, zmuszali do e, jak urzędników państwowych do tego, by e, no takie rzeczy robili, jak tutaj nie wpuszczają do sklepu bez maski, odmawiają sprzedaży, et cetera, et cetera. To tak samo tam zmuszano obywateli, tak krok po kroczku. Oczywiście oni byli cali zastraszeni, więc wolę. Wiedzieli, że to jest złamanie prawa, ale woleli je wykonywać, żeby <laughs> uratować no przynajmniej zdrowie, jeśli nie życie. No. Tak powstawał nazizm. No, czy widzicie te podobieństwa? Dobra, lecimy dalej. Eee, parę słów zagajenia, bo tutaj za chwilę powie bardzo fajny żołnierz O N O N R-u. Tak wyglądali kiedyś żołnierze, którzy walczyli po prostu o Polskę. Dzisiaj mamy sto cztery tysiące polskich żołnierzy. No to jest tragedia, bo chyba amerykańskich już chyba jest więcej w tym momencie. Z czego dwadzieścia tysięcy to są żołnierze, którzy walczą na polu. No bo reszta to są jakieś sekretarki, jacyś tam panowie z brzuszkami, te co tam administracji, to u nas to na dwóch szeregowców, dwóch oficerów przypada, na dwóch oficerów jeszcze jakaś iluś tam z administracji. No po prostu <laughs> jeśli nas może przed czymś uratować, to jest tylko armia amerykańska, ale ona nie przyjechała tutaj ratować nas przed czymś, tylko realizować plany amerykańskie. Tak. Nie ma dobrych wujków, kochani. Na, naoglądaliście się tych reklam, <laughs> jak to ci usługodawcy i sprzedawcy nie śpią po nocach, żeby wam dogodzić, <laughs> żeś naoglądaliście się telenowel <laughs> różnych, chociaż w telenowelach, no i złe typy się zdarzają. <laughs> No nie wiem, ja już nie będę gadał o tym wszystkim, bo mi ręce już opadają do, do podłogi i się wleką po niej. Okej. Okay. Dobra, zagajam szybciutko. Nie tak dawno Łukaszenka zwrócił się do jakiegoś chyba Banku Światowego czy coś o pożyczkę, taką dość sporą. Oni powiedzieli, dobra, okej, to my wam, Łukaszenka, słuchajcie, damy tą pożyczkę, ale wy musicie te wszystkie restrykcje ogólnoświatowe, covidowe prowadzić. No bo jest dziadostwo, kurde. Łukaszenka nie prowadził restrykcji i w ogóle nic tam się nie dzieje względem jakiejś śmiertelności covidowej i to psuje cały obraz tej covidowej zarazy. Bo oto nagle spostrzegawczy widzą, że Łukaszenka nie prowadził nic i nic się nie dzieje. No to kurde, coś tu nie gra. Tu się dzieje, mimo że są <laughs> restrykcje, a tam się nie dzieje, mimo że nie ma. No, ktoś, ktoś myślący może stwierdzić, że restrykcje powodują dużą śmiertelność, kurde, może dojść do takich oszałamiających wniosków. No, dobra, a Łukaszenka powiedział, walcie się. Za niedługo jacyś inni finansjera światowa przyjęła tam z cztery razy więcej pieniądzorów z walichami pełnych pieniędzy, e, po prostu mm, do Łukaszenki, że słuchaj, ta mata Łukaszenka towarzyszu tutaj cztery razy więcej, ale musi ta te restrykcje wprowadzić, a walta się. I nagle czas pras tam parę dni coś i już opozycja działa na Białorusi. Kurde, no życie to jest pełne przypadków, słuchajcie. Słuchajcie, kochani, no to są same przypadki, same teorie spiskowe. Znaczy jest jedna oficjalna te, Ten wersja na temat tej zarazy, na przykład my słyszymy w Polsce w mediach ogólnych i też w T V N-ach, Polsatach i tak dalej. I jest tysiąc teorii spiskowych, bardzo podobnych, które y, absolutnie są inne od tej teorii. No i zwykła statystyka, nie, mówi, że mm, po prostu skoro jest jedna oficjalna, to ona jest prawdziwa, nie tysiąc niezgodnych z nią bardzo podobnych do siebie, nie? No to chyba jest zwykła statystyka. Tysiąc przeciwko jednemu. No to kto wygrywa? Jeden. No, to żeśmy sobie wyjaśnili matematykę. Dzisiaj nauka na potężnym poziomie chodzi. Chodzi. Tak, to jest teoria względności oczywiście, że jeden jest większy od y, tysiąca. A trzeba było się uczyć. Teoria. To już wręcz jest mechanika kwantowa. Dobra, słuchajcie. E, słuchajcie, słuchajcie, więc tak. E, Okej. No i e, opozycja i to jeszcze część tej opozycji w maseczkach chodzi, jakby coś sugerowała Łukaszence, że Łukaszenka tyran nie terroryzuje społeczeństwa i, i przez to nie ma zachorowalności i to jest, to jest tyran dopiero i oni mu sugerują mu, ty tyranie wredny, tu restrykcje wprowadź, bo zabije swój naród. Zobaczymy, co też Aleksander... A, bo tu się tworzy opozycja. My, Polacy, oczywiście przytuliliśmy opozycję, bo my jesteśmy bardzo kochani. To znaczy nasz rząd terroryzuje nasz naród, a kocha inne. Wspiera Białoruś, Ukrainę, a terroryzuje własne. No, no nie wiem, no. Jak mówię, to jest teoria względności, to już jest mechanika kwantowa. Bez y, pół litra tego nieraz bierzesz, nieraz bioresz, nieraz bierzesz. No. No i tu się taka Swietłana Romaszewska pojawiła, taka biała dama. Posłuchajmy, co też Aleksander Jabłonowski o niej mówi.
I stare scenariusze się powtarzają. Opozycja białoruska pracuje na rzecz Międzymorza. I teraz tak, ta y, y, Swietłana Cicho, Ciechanowskaja, czy jak ona się tam nazywa, ma męża, który zmalwersował pieniądze i siedzi w pierdlu. Czyli obrobił bank, czyli wiesz, jest wrogiem Łukaszenki, bo obrobił bank. On siedzi słusznie. Jako reżyser zawodowy mam świadków na to. Wiedziałem, że Ciechanowska przyjedzie do Polski i sobie myślę tak, ciekawe, czy ona się ubierze w białe kolory.
Ubrała się.
Tak, bo to wiesz, królowa Elżbieta Pierwsza, jak została królową Anglii, zaczęła się nosić na biało, twarz pudrować na biało, żeby przed ludem uchodzić za dziewicę. Za nieskazitelną, czystą, niesie takie przesłanie. Jak każdy papież w Watykanie też ubrany na biało. I ona się ubrała na biało, no dół miała nietrafiony, bo brązowy, brązowe spodnie miała. Piękne obrazki, proszę Państwa, wszyscy dookoła pani Ciechanowskiej w maseczkach, <laughs> na twarzach, ona jedna nie, no bo ona jest święta, dziewica w bieli, rozumiesz? Skoro arcybiskup y, Yy, Długosz, kojarzysz takiego arcybiskupa? Przed obrazem Najświętszej Marii Panny w Częstochowie ogłosił, że pan Szumowski i pan Morawiecki to są ewangeliści. Widziałeś, jak on to ogłaszał? Widziałeś? To teraz czekam, że arcybiskup Długosz ogłosi, że pani Swietlana Cichanowska jest dziewicą.
Swietlana.
I on, on, on to ogłasza. No nie szkodzi, że ma dwójkę dzieci. To, to, to jest problem w dzisiejszych czasach. I szykowana jest Rafał. Czy ty wiesz, że ona jest szykowana do Nagrody Nobla?
Pokojowej.
Tak. Czy ty wiesz, że w Karpaczu, na tej konferencji gospodarczej, gdzie się spotykają co
Dobra, to na razie tutaj już e, zatrzymajmy. No słuchajcie, kochani, e, tak się robi dzisiaj e, politykę, no. Ubiera się często szubrawców, znaczy ona jest jakimś tam pionkiem. Szubrawców białe szaty, robi się świętych e, dziewice. Albo, kochani, albo tu się sprawdza, może ja się mylę, bo ja jestem upierdliwy, sarkastyczny, cyniczny. Może po prostu Erich, amerykański Żyd czy niemiecki Żyd, psychoanalityk, po, po jeden z twórców podstaw pod e, szkołę frankfurcką i neomarksizm, e, mówił, chyba to on mówił, że ludzi normalnych można spotkać w szpitalu psychiatrycznym, a wszyscy chodzący na zewnątrz są nienormalni. Czy jest coś w tym? Słuchajcie, tyran Łukaszenka zamknął jej męża za kradzież pieniędzy, za malwersację. Przecież on nie malwersował dla siebie, tylko to, ta, ta kradzież, ta malwersacja to była buntem przeciwko tyranowi Łukaszence. Taki Janosik on był. No, a ten skurczysyn terrorysta Łukaszenka go wsadził do więzienia. I dlatego my, Polacy, tutaj budujemy front białoruski przeciwko Łukaszence, żeby obalić tego tyrana i żeby tam prowadzić taką demokrację jak u nas. Ponieważ u nas tych, co się, co kradną i malwersują, się nie wsadza do więzienia. Wsadza się zwykłych obywateli. Za to, że skrytykowali L G B T, że skrytykowali Żydów czy coś. Że skrytykowali tą ideologię covidową. I to jest demokracja. I po to tutaj wspieramy Białorusinów, żeby taką demokrację tam, żeby obalili tego tyrana, jakikolwiek on jest, ale dba o ten naród i jest to kraj, kochani, suwerenny. Jeden z niewielu w Europie suwerennych krajów, Białoruś.
Szwajcaria, Watykan i bodajże Islandia. Widzicie, jaki tyran pieprzony? Zamiast tutaj się podporządkować ogólnoświatowemu nowemu rządowi, który wprowadza tutaj nowy ład maseczkowy, lockdownowy, chipowy i tak dalej, demokratyczny jednym słowem. No, widzicie? Ręce opadają. Obalić tego tyrana, wprowadzić tam te wszystkie restrykcje lockdownowe. Co to znaczy, żeby Białorusini nie umierali podczas tej zarazy? A co oni są lepsi od nas? Żeby nie byli terror, terror, terroryzowani? A co to oni są? Jakaś rasa panów? Zakładać im te lockdowny i te maseczki. Niech się duszą tak jak my. W maseczkach. No. <laughs> Ciekawym, kiedy Łukaszenka wyśle tutaj, e, znaczy przytuli tu jakichś Polaków, <laughs> naszych tu patriotów, którzy <laughs> będą walczyli o wolność Polski. <laughs> Może by się zrewanżował. <laughs> Odpowiedział pięknym za nadobne. Kochani, nie wiem, czy ręce mnie bardziej y, opadają, czy krew mnie zalewa. To są takie, słuchajcie, baśnie. Teraz nam przedstawiają takie fantazy tu.